Dzień dobry, dzień dobry, skarby. Zapraszam Was na kartę dnia na wtorek. 2 dni przed pełnią, 15 października 2024. Witajcie, skarby, serdecznie. Karty anielskie dla Was przetasowane dzisiaj. Unfolding Patch Tarot. Znacie już moją talię. Zapraszam Was, zobaczymy, jakie energie w tym dniu będą do Was szły. Jakie są rady. <clears throat> Przepraszam, jakie są ostrzeżenia. Ua. Najpierw, kochani, zostawiamy lajka na poczet rozwoju kanału. Komentarz przy końcu. No i dzień dobry, dzień dobry wszystkim imieninowym i urodzinowym. Wszystkiego najlepszego, kochani. Dużo zdrówka, dużo szczęścia, dużo miłości. Mam dla Was kartę urodzinowo-imieninową, <clears throat> ale także dla każdej osoby, która zechciała subskrybować mój kanał, która zechciała tutaj wstać rano, posłuchać mnie. Będzie oto ta karta z numerem 2. Jak widzicie, u mnie troszeczkę jaśniej, bo zakupiłam sobie taki drucik, tylko jeszcze nie wiem, jak to tutaj zrobić, ale na razie pomyślałam, niech tak będzie. Kochani urodzinowi, kochani imieninowi, chrońcie siebie. Taką kartę Wam wylosowałam. Chrońcie siebie przed <clears throat> nieprzyjazną lub wynikającą ze strachu energię poprzez wyobrażanie sobie otaczającego Cię kokonu z leczniczego światła. Piękna karta, piękna. Tu ją zostawię. A dla mnie, dla Ciebie, drogi słuchaczu, chciej wybaczać. Trudne to jest, wiem. Poproś anioły, aby oczyściły Twój umysł i ciało z bólu, z przeszłości i zamieniły go na spokój. To jest trudne, bardzo trudne. Każdemu jest trudno, szczególnie jak się coś, moim zdaniem, <clears throat> dzieje takiego, że mówimy, bardzo często mówimy, nigdy ci tego nie wybaczę. Gdzie mnie oglądacie, kochani? W pracy, w domu, <clears throat> w szkole? Zobaczymy dzisiaj, kochani, 3 karty. Wiecie, że ja lubię <clears throat> zmiany.
Będziemy podglądać wszystkie trzy. Będą rady, będą ostrzeżenia. Uwaga. Karta mówi, czwórki monet, żeby się skupić na sobie. Nie dawajcie pewnych pomysłów innym, <clears throat> nie mówcie o nich. Skupcie się na sobie, na tym, co dla was jest najważniejsze. Nie wydawajcie dzisiaj pieniędzy, nie powtarzajcie plotek. Dzisiaj zbieramy, nie wydajemy. Dzisiaj to jest moim zdaniem dzień, kiedy nawet zechcecie, co niektórzy, być sami ze sobą, posiedzieć w domu w ciszy, niż wychodzić gdzieś, gdzie jest hałas. <clears throat> Ta karta wyraźnie mówi, nie pożyczaj. Dlaczego? Dlatego, że może ta osoba, która przyjdzie <clears throat> po tą pożyczkę, nie będzie chciała ci tak szybko oddać, albo w ogóle nie będzie chciała ci oddać, bo sądzę, że ma. Tylko wie, że tobie mogą nie być takie potrzebne. Dzisiaj skup się na tym, co jest dla ciebie ważne, na rodzinie, na dzieciach, na przyjaciołach, nawet na domu. Może warto zaoszczędzić na albo założyć kopertę, żeby mieć wakacje w przyszłym roku, jakieś wymarzone. Róbcie plany takie, może i czeka was wesele, może i czeka was jakiś droższy wydatek. Wiecie, taka wycieczka, wakacje dla cztero-, pięcioosobowej rodziny. Nawet dla dwuosobowej to jest bardzo dużo pieniążków. Ja na przykład, kochani, jak jeżdżę z moim synem, to muszę za niego płacić pełnopłatne, obojętnie ile ma dziecko lat. Nie ma osoby drugiej dorosłej i płacisz pełnopłatne. Nie? Jaka jest rada od kart Tarota? Żeby mówić prawdę, żeby być uczciwym. Być może skonsultuj się z Wagusią. Karta Sprawiedliwości mówi, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Stań po stronie prawdy. Bądź uczciwy, jeździ przepisowo. Może szukaj pracy w miejscu, gdzie uważasz, że ta firma jest poważna. Może to być nawet urząd państwowy. Może i nawet wymiar sprawiedliwości. Może tam, gdzie trzeba się przebierać do pracy, nosić mundur, kitel. A jakie są ostrzeżenia? <clears throat> Diabeł, patrzcie.
Uważaj na pokusy. Uważaj na, nie wiem, ktoś cię zaprosi na drinka w czasie pracy, po pracy. Ktoś będzie chciał cię namówić na szybki interes. Zarobisz? Ho, krocie. Nie daj się namówić. To jest złe. Trzymaj się drogi prawdy. Uważaj na osoby, które poznajesz, bo te osoby nie są takie uczciwe, jak ty myślisz. Jak ci ta osoba się przedstawiła, pokazała. Ta osoba może mieć nałogi, ta osoba będzie chciała coś od ciebie, a potem zniknie. Ta osoba pobawi się, bo ona się lubi bawić. Jeździ pod wpływem alkoholu samochodem, wydaje pieniądze nie swoje, namówi cię na jakiś interes życia i włożysz wszystkie oszczędności i stracisz. Uważajcie na internetowe znajomości. To nie jest ta osoba, za którą się podaje. Te dwie karty o tym mówią. To jest oszust. Uważajcie też na <clears throat> pewnego rodzaju takie spekulacje. Bardzo uważajcie też na osoby nowe, na osoby, których nie znacie. Uważajcie też, kochani, jeżeli coś wam się wyda dziwnie tanie, dziwne zachowanie pewnej osoby. <clears throat> Przeczekajcie, może jutro, może pojutrze. Nie pożyczajcie pieniędzy. Jeżeli macie rozprawę sądową, kochani, będą tutaj fałszywe wnioski, będą tutaj fałszywi świadkowie, będzie tu mówiona nieprawda. Jeżeli chcesz wystąpić, <clears throat> nie wiem, o podwyżkę, ta osoba, na przykład alimentów, tak? Podajmy przykład. To ta osoba twoja nagle się zwolni z pracy i ona jest bezrobotna. Potem się zatrudni po rozprawie. Uważajcie na takie osoby, które <clears throat> pięknie mówią, piękne oczy mają, bo was do czegoś przekonają, czego wy nie chcecie i będziecie żałować. Uważajcie, żeby na tym nie straciła wasza rodzina. I mam też wrażenie, że mówię tu głównie do kobiet chyba, <clears throat> aczkolwiek różnie to w życiu bywa. Jeżeli jesteście w związku małżeńskim, może wam się dzisiaj przytrafić skok w bok. Poznać osobę, która jest szalenie piękna, interesująca, pociągająca. Tak. Zawsze ten drugi, ta druga, inny, inna jest pociągająca, ale to będzie miało konsekwencje. <clears throat> Uzależnienie od tej osoby. Ta osoba tak cię uzależni, że nie będziesz mógł, mogła przestać. A wiesz, co karty mówią? Że jeżeli dzisiaj w to pójdziesz, zaryzykujesz życie, funkcjonalność rodziny, a karta Eremity mówi, że zostaniesz sam, sama. Nie stanie dziecko po twojej stronie, nie stanie mąż, żona po twojej stronie, a 9 buław mówi, że to będą opłakane skutki. Także, kochani, dzisiaj uczciwość, prawość. Jeżeli macie ochotę z kimś się związać, poczekajcie, poznajcie tą osobę. Nie dawajcie jej swoich pieniędzy, nie pożyczajcie niczego, bo będzie was kusić, strasznie będzie was kusić. To jest <clears throat> przepiękna osoba, pociągająca, tak jak powiedziałam, to jest mężczyzna ideał, kobieta, no modelka, ale tylko z zewnątrz. Tu nic nie ma, a tu może być potem przykrość i płacz. Nie wchodźcie w żadne interesy, naprawdę. Przeczekajcie, jeśli się da. Jeżeli czujecie, że ta osoba chce za szybko, już teraz podpis, nie da wam czasu do namysłu, nie podpisujcie. Nie podpisujcie. Trzymajcie się cieplutko, kochani, uważajcie dzisiaj na siebie. <clears throat> Życzę wam dużo zdrowia, dużo szczęścia. Pamiętajcie o lajku, komentarzu i subskrypcji. Ja już się z wami żegnam. Do jutra. Pa, pa.